Czy każdego psa da się wychować, wyszkolić?
Oczywiście. Każdego psa, którego weźmiemy już do domu, to już powinniśmy wiedzieć, przede wszystkim tak, przed kupnem psa trzeba się dowiedzieć, jaka to jest rasa, do czego ta rasa służy i właśnie w jaki odpowiedni sposób kształtować tego psa, żeby była przyjemność z nim żyć, a nie problem. Ponieważ wiele <laughs> ludzi właśnie dopiero po pewnym czasie zauważa, że pies staje się męczący, bo niszczy, bo ciąga, bo nie słucha, a trzeba tego wszystkiego nauczyć od razu od szczeniaczka. Po prostu od szczeniaczka, żeby było przyjemnie z tym psem być. Super! A to jest jako nagroda. Trzeba się liczyć z tym, że jeśli się kupuje psa, to jest naprawdę żywe stworzenie, to nie jest pluszowa zabawka, którą się odstawi i trzeba mieć czas, żeby poświęcić. Nie muszą być to codziennie jakieś tam szkolenia, ćwiczenia, ale w codziennym życiu, w codziennych spacerach, w przebywaniu w domu trzeba kształtować jego charakter tak, żeby on po prostu rozumiał, co mu wolno, czego nie wolno. Ale jeśli mamy naprawdę mało czasu, to lepiej żywego stworzenia nie kupować. A przede wszystkim nie takiego, który potrzebuje dużo ruchu, bo pies musi się wybiegać, musi swoją porcję energii zużyć, nie ma siły, musi i właściciel musi mieć na to czas. Zostań! Noga! Super! Noga.
A w czym pomaga taki ośrodek szkolenia psów?
W tym, że uczymy przede wszystkim właścicieli. Czyli przychodzi właściciel z pieskiem, ja oczywiście obserwuję najpierw, jaki to jest piesek, jakie ma predyspozycje, co reprezentuje sobą i właściciel i tłumaczę właścicielowi i uczę właściciela, jak z tym psem żyć, jak go uczyć. Oczywiście podstawowe szkolenie polega na tym, że pies z właścicielem się bardzo zgrywa. To nie jest tylko zwykłe nauczenie siad waruj, to jest po prostu kształtowanie pieska przez właściciela. I oni się bardzo zgrywają i zaczynają rozumieć. Pies zaczyna rozumieć właściciela, a właściciel zaczyna rozumieć psa. I wtedy jedno i drugie wiedzą, czego można się w wspólnym życiu spodziewać.